Scena czternasta. Dowiadujemy się, że smok jest zwierzęciem domowym. Nie było ich dziesięć dni. Krokodyl i żaba spotykali się codziennie po południu i zastanawiali się, co też mogło smokom się przytrafić po drodze. Jaki jest Kraków i czy wszystko się udało. Mogliby już wrócić, westchnęła pewnego dnia żaba. Pewnie, zgodził się krokodyl, który siedział obok niej przy ognisku i brzdąkał na gitarze. Nawet zupa ogórkowa przestała mi smakować, wzdychała żaba ze smutkiem. Może zaśpiewać ci piosenkę na rozweselenie? Sama nie wiem. A jaką? A jaką chcesz? Może być kacza czacza albo smok rok, albo smok rok, zdecydowała żaba. Krokodyl zaśpiewał. Smokom się wydaje, że są takie kraje, że co krok smok, smok rok. Na wielkiej łące smoków tysiące. Przy smoku smok, smok rok. Gdzie się nie zwrócisz, tam smok coś nuci. Słyszy smoka krok, smok rok. W tym momencie oboje usłyszeli smoczy krok w pobliskich krzakach. Idą! Krzyknęła żaba i pobiegli smokom na spotkanie. Smoki wyglądały strasznie. Były wychudłe, zakurzone i zmęczone. Makruchenia miała zwichniętą nogę, Rysio postrzępione lewe skrzydełko, a nowy średni katar. Tortowy smok urodzinowy był szary, a futro miał posklejane w strączki i powycierane do gołej skóry na łokciach i kolanach. Gdzie wyście byli? Jęknęła żaba z rozpaczą. Na bitwie czy na wycieczce? Dokładnie jeszcze nie wiemy, sapnął smok Zygmunta, zdejmując z ramienia saksofon. Ale mam podejrzenie, że byliśmy w piekle. No nie, nie denerwuj się, uspokajała go żaba, zawieszając nad ogniskiem kociołek z zupą ogórkową. Stamtąd to byście tak szybko nie wrócili. Zaraz podgrzeję zupę, musicie najpierw coś zjeść. Kiedy smoki zjadły zupę i odpoczęły trochę, żaba zrobiła herbatę i przyniosła dropsy oraz karmelki na deser. Wszystko zaczęło się od tego, że nikt z nas nie wiedział, gdzie jest Kraków, zaczęła opowiadać Henia. Ponieważ pomysł był Rysia, więc uznaliśmy, że Rysio wie.
Rysio leciał prosto przed siebie. Myśmy szli prosto za nim i nikomu do głowy nie przyszło, żeby spytać się, dokąd idziemy. A po co mielibyśmy pytać? Przecież każdy wiedział, że idziemy do Krakowa, wtrącił się Tortowy. No tak. Więc szliśmy tak i szliśmy. A potem znowu szliśmy. I jeszcze trochę szliśmy. A potem szliśmy. Czy mogłabyś opowiadać z większymi skrótami? Zapytał zajadliwie nowy średni. Przecież szliśmy przez dziesięć dni. Opowieść powinna być chyba trochę krótsza. I szliśmy. Aż ja wpadłem w jakąś dziurę i zwichnęłam nogę. Wtedy zapytałam, czy daleko jeszcze do tego Krakowa? Bo boję się, że nie dojdę. I wtedy Rysio odpowiedział, nie wiem. A nam wszystkim zrobiło się strasznie. Futro nam zjeżyło się na grzbietach ze strachu i zrozumieliśmy, że zbłądziliśmy. Henia umilkła, a zaczął opowiadać Zdzisław. Pomyśleliśmy, że już nigdy nie dojedziemy do Krakowa, bo nie wiemy, gdzie on jest. A potem pomyśleliśmy, że nigdy nie trafimy z powrotem na polanę, bo nie zostawialiśmy po drodze żadnych znaków rozpoznawczych. W końcu pomyśleliśmy, że będziemy musieli zostać koczowniczymi smokami i wędrować po świecie do końca życia. I wtedy zaczęliśmy płakać, bo smocze życie jest takie długie. A Henia ma już paręnaście milionów lat, choć wcale na to nie wygląda. Straszne, szepnęła żaba, a smoki ponownie się rozpłakały. A potem, mówił Zdzisław przez łzy, nowy średni dostał kataru i obawialiśmy się, że zaraz umrze. Zaraz, zaraz, przerwała mu żaba. Nie słyszałam, żeby od kataru ktoś umarł. Ale on tak mówił, że się tak czuje, jakby umierał. Trzeba było mu wierzyć. Jeśli tak mówił, to pewnie tak się czuł. Czułem się tak, jakbym umierał albo jeszcze gorzej, powiedział nowy, wycierając nos. Miałem również gorączkę. Mierzyłeś? Nie. Nie musiałem wcale mierzyć. Oczy mi błyszczały i dostałem wypieków na twarzy. Ja nigdy nie mam wypieków, chyba że jestem umierający. A co było dalej? Zapytał krokodyl. Dalej był krzak głogu, wokół którego rosły osty. Rysio wpadł w te osty i postrzępił sobie skrzydło.
Jak ja teraz wyglądam? Jęknął Rysio z rozpaczą. Jak łachmaniarz. Jak ja będę występował? Artysta w łachmanach, o rety. Nie rozpaczaj, uspokoił go krokodyl. Zacerujemy białą nitką i nic nie będzie widać. Przez cały ten czas, mówił dalej Zdzisław, prawie nic nie jedliśmy, bo chcieliśmy szybciej dojść do Krakowa i tam zjeść. Słońce prażyło, kurz unosił się nad drogą i zatykał nam nosy i uszy. Nie mieliśmy nic do picia. Żaba się trochę zirytowała. Chwileczkę. Opowiadasz tak, jakbyście byli na pustyni. Nie było rzeki, nie było ludzi, nie mogliście spytać kogoś o drogę. Rzeka była. Ludzi nie było, bo uciekli. Tylko jedno dziecko nie uciekło i chciało się z nami bawić. Ale nie mogliśmy spytać je o drogę, bo jeszcze nie umiało mówić. Więc, zakończył Zdzisław, zdecydowaliśmy się wrócić. Nie mogliście zdecydować się na powrót szybciej? Denerwowała się żaba. Po co wam był ten cały Kraków? Żeby zobaczyć jamę jakiegoś tumana? No, już tak nie mów. W końcu nawet pomnik mu wystawili. Coś musiał być wart. Nic nie był wart, powiedziała stanowczo żaba, wkładając do pyska dropsa. Pomnik wystawili dlatego, że nigdy nie widzieli porządnego smoka. Jakby was zobaczyli, to by uciekli i tyle, przerwał jej Wincenty. A my nie nadajemy się na żadne wycieczki. Z charakteru jesteśmy domowe smoki. Powinniśmy siedzieć na polanie i koniec. Podróżować się nam zachciało. Ale mecz? Chcieliśmy przecież poszukać smoków, zauważył Antoni. Więcej smoków na razie nie ma, więc meczu też nie będzie. Możemy grać w tenisa albo podnosić ciężary. To nie to samo, westchnął smok Zygmunta. Pewnie, że nie to samo, zgodził się Wincenty. Ale tenis nie jest taki zły. Krokodyl zrobi nam rakiety, a w charakterze piłki będziemy używać żaby. Hi, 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 smoki wybuchnęły śmiechem. Zaczyna się, pomyślała z goryczą żaba. I po co ja tak tęskniłam za tymi potworami?